Cześć!
Cześć!
Dziś mamy do zaprezentowania taki oto produkt. Są to okulary z wbudowaną kamerą cyfrową. Pokrótce opowiem Wam, jakie mają funkcje, jak wyglądają i jak działają.
No powiedz.
Zawartość pudełka pokażemy Wam później. Okulary wyglądają w ten sposób. Tak naprawdę mają kształt sportowych okularów, e, takich, w jakich można zaobserwować sobie kolarzy jadących w Tour de France. Za pomocą guzika zlokalizowanego przy uchu możemy włączyć, wyłączyć kamerę, możemy zrobić zdjęcie. E, okulary posiadają dwie baterie litowo-jonowe, które bardzo szybko się ładują i starczają e, na trzy godziny użytkowania. Ładujemy poprzez U S B i podłączenie okularów do komputera. Można tu wsadzić kartę microSD i mamy bardzo dużo pamięci na bardzo dużo filmów. Kolega teraz opowie o innych technicznych sprawach.
Ok, teraz przedstawię Wam parę technicznych rzeczy. Yy, odnośnie tych okularów, więc kamera nagrywa z prędkością trzydziestu klatek na sekundę. Yy, filmy nagrywa z rozdzielczością siedemset dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt P P I. Yy, maksymalnie obsługuje karty do szesnastu gigabajtów. Taka może być pojemność. Yy, co tu jeszcze? Ma oprogramowanie na płytce, dzięki któremu możesz ustawić datę i godzinę na nagranym filmie. Yy, pracuje do trzech godzin na jednym ładowaniu. Bateria litowo-polimerowa, jeżeli by to kogoś interesowało. Yy, myślę, że to, to w zasadzie tyle. Aha, jeszcze waży trzydzieści jeden gram, także to naprawdę niewiele, nie odczujesz ich w ogóle na twarzy. Myślę, że...
Tak, żeby zademonstrować Wam dokładnie, jak wyglądają filmy, e, jak można kręcić za pomocą właśnie tych okularów, e, zabrałem je do domu na weekend i oto co powstało.
Patrzcie.